Siemaneczko, tutaj Kris i witam was w pierwszym odcinku, oczywiście, ferii z Battlefield Heroes. Dzisiaj na przecenie, znaczy powiem wam ogólnie, o co chodzi w tej serii nowej, no bo ona tylko będzie trwała przez tylko ferie moje, czyli 2 tygodnie, chociaż będzie tylko 10 odcinków, także no będzie w miarę okej. Dzisiaj, znaczy no, fucking shit. Znaczy no w tej serii będziemy po prostu sprawdzać, jakie są oferty dnia, będziemy je analizować, będziemy, co tam jeszcze, będziemy kloła sprawdzać, czy coś trafimy. No i ewentualnie, jeżeli byście chcieli, no to w następnym odcinku, jeżeli pod tym odcinkiem będzie 10 łapek w górę, to w następnym odcinku będzie dodatkowa runda, także znaczy będzie po prostu rozgrywka, bo tutaj na razie nie planowałem. No dobra, no to przejdźmy do pierwszej przeceny. To jest MK1 Łobuz. Z tego co wiem, to jest <laughs> naprawdę bardzo dobra snajperka. Na razie tylko tak, jak wiecie, pokrótce opowiem o wszystkim. SVD naprawdę też jest spoko, bo duże ma obrażenia i jest na daleki dystans, coś takiego w każdym razie. Strój National Royalsów, no powiem wam tak. Był z 5000, no teraz tutaj zaokrąglam. No więc na 2500 no to naprawdę się opłaca, bo nie no, nie wiem, może niektórym się nie podobać ten design z drugiej wojny światowej, chociaż ja jestem wielkim fanem tego. Więc jeżeli bym miał funkcję, to naprawdę bym sobie go kupił na mojego żołnierza i było naprawdę bardzo spoko. Także przejdźmy jeszcze do czwartej opcji, że tak powiem. No tutaj jest barbarzyńca oczywiście, no to jakiś brutalny rozbójnik, nie? <laughs> Powiem wam tak, z 6000 na 3000, co jest naprawdę bardzo spoko. Moim zdaniem, jeżeli macie funcy do wydania, bo macie na przykład tam, nie wiem, zostało wam z jakichś zakupów, na przykład kupowaliście sobie bronię, czy coś takiego, no to śmiało możecie sobie kupić ten zestaw. Nie jest zbyt drogi, a naprawdę dużo rzeczy tu możecie mieć do swojego bohatera, plus jeszcze jakiś tam ryk rozbójnika, co tutaj widzę, wojenne topory, wszystko co praktycznie barbarzyńca powinien posiadać, kitkę jakieś tło, mniejsza, no jest bardziej rozbudowany na pewno niż ten strój rozbójnika, czy tam coś takiego, czy barbarzyńcy z Royalsu, więc możecie naprawdę się zastanowić poważnie nad tym kupnem. A teraz przejdźmy oczywiście do gry.
No, widzimy się już po krótkim cięciu w grze. No, jak widzicie, to jest MK1 Łobuz, czyli broń, która jest dzisiaj na przecenie za 2100 funtów. Także naprawdę będziecie na plusie, kupując ją, a tą snajperkę raczej polecam bardziej wytrawnym graczom, to znaczy takim, którzy no nie marnują, że tak powiem, jakby to powiedzieć, no nie marnują po prostu naboi. No, <laughs> sami wiecie, o co chodzi, no bo macie praktycznie tylko jeden, wyłącznie jeden nabój, także musicie naprawdę grać z głową, jeżeli gracie tą snajperką. No musiałem wyciszyć sobie leciutko głos, tutaj też wyciszę, bo muzykę wyłączę do końca, bo już mnie trochę denerwuje. Mniejsza, większa, gdzie to było? To był sklep. O, uzbrojenie, <clears throat> łobuz, dobra. No tak jak widzicie, no bardzo daleki, bardzo wolny, jeden nabój, także tą decyzję zostawiam wam. Jeżeli chcecie kupić, no to nie ma nic przeciwko. No, w sumie, <laughs> zwłaszcza że jest na przecenie. Także idziemy już do drugiego, jakby drugiego produktu. No oczywiście jesteśmy już z powrotem. Drugą snajperką jest SVD oczywiście. No i amunicja tutaj od razu lepiej wygląda, no bo 7, zasięg bardzo daleki i wolny. Szczerze, gdzieś widziałem już to. Czyli to jest oczywiście, no, jakby to powiedzieć, reskin być może M95. Czekajcie chwileczkę, tutaj ładnie mam w tym, to mogę szybko sprawdzić, dokładnie takie same statystyki ma. Także <laughs> to jest to samo. Jeżeli chcecie sobie naprawdę kupić porządną snajperkę, to właściwie za grosze, bo to 2000 funtów, co to jest. Więc no lećcie do sklepu, taka prawda, no ja tu jestem tylko do doradzania jakby, ale zrobicie to, co uważacie za lepsze jednak. Chociaż to M95 naprawdę dobra snajperka, więc nie ma takiego super odrzutu, także jak najbardziej polecam ten karabin. Dobra, korzystając z okazji, że jesteśmy na moim nacjonaliście, no to wtedy wam teraz pokażę, jak mniej więcej wygląda ten skin, który możecie sobie kupić oczywiście za 3000 funtów, plus jeszcze tam takie tam, a to pokażę później tą animację mniejsza, większa. No, jak widzicie, no nie ma tu tych toporów, bo te topory są chyba już usunięte ze sklepu, także możecie tylko je kupić tutaj.
Kupując cały ten zestaw. No jak widzicie, no skin w porządku wygląda, dużo ma części, także jak najbardziej opłaca się za 3000 funtów go kupić, także pewnie zastanawiać się, dlaczego tu mam tyle funtów, bo kupowałem sobie coś na moją drugą postać, właściwie zaraz ją przywitam, bo będzie trzeba pokazać skin drugiego, no jakby państwa. <laughs> Dobra, to widzimy się, nie, jeszcze czekajcie, jeszcze nie, jeszcze tą pozę wam pokażę. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tutaj, proszę bardzo. Tak wygląda ta poza, jeszcze raz puśćmy. Więc praktycznie ta poza więcej kosztuje niż cały ten strój, także jak najbardziej polecam. Znaczy, no jeżeli nie macie wydać na co pieniędzy, no to w porządku. No, skin jest zawsze ważny moim zdaniem. Także no, teraz tutaj ładnie za chwileczkę ubiorę tą postać. Tutaj w Royalsach. Więc widzimy się po krótkiej przerwie. Wiadomość z ostatniej chwili. Ten strój, który możecie sobie kupić na Royals, gdzieś tu się wyświetli, to jest naprawdę rzadki, bo nie ma żadnego ciuchu, znaczy w sklepie, nie? Z tego, co macie w tym zestawie, także naprawdę <laughs> warto go kupić. Tym bardziej jak macie sobie takiego soltka czy coś, bo jeszcze jest do tego gnat, no więc jak najbardziej dobra oferta. A teraz na koniec oczywiście ja się z wami już żegnam, a teraz będzie kompilacja tego, co trafiłem dzisiaj w Clawie. Na razie, cześć i czołem. Czekajcie na kolejny odcinek i piszcie w komentarzach, czy w następnym odcinku ma być rundka z Battlefield Heroes oczywiście. No i oczywiście powiedzcie, jaką ma to być postacią. Także na razie. I ej, znaczy Easy oczywiście zawsze daje mi pod górkę, więc <laughs> dodali dwie nowe oferty. Dzisiaj do tego tam oferty dnia macie tam jeszcze jakąś kurtkę i jakiś kolczyk chyba. A na Royalsach macie jeszcze jakieś góralskie barwy wojenne i kilt Walecznego Serca, także to jest tak tylko do przypomnienia, znaczy no do dodania, bo żeby nie było, że ktoś mi napisze w komentarzu, że jeszcze faktycznie coś jest innego na przecenie. Także <laughs> sorry, że no na końcu to dodałem, ale na razie cześć i czołem. Trzymajcie się.
Bonus, bonus, bonus.
Bonus, bonus,
Bonus na łazarskim rejonie. Nie jest kolorowo, czasem zapija się smutki i bywa chilloutowo na łazarskim rejonie. Bieda tutaj pisze, ale nie ma co się martwić, musisz podnieść i ze zgliszczy tutaj pierwsza miłość i rozczarowanie za stracony czas. I porytną banie wyciągnąłem wnioski. Nigdy nie ufaj kobiecie, zamąci ci w głowie. Wokół palca oplecie, czasem bywam na wildzie. U ziomka na kwadracie obalamy flaszki, potem leżymy na macie, środkowy palec. Wbijam w hejterów, coś ci się nie podoba, lepiej tego mi nie mów. Trenowałem MMA i futbol amerykański, teraz zajmuję się boksem w klubie poznańskim. Adrenalina, to jest to, co lubię. Nie bądź taki kozak, bo cię szybko ukrócę.
Jestem najlepszy w chuj, w chuj, w chuj.